Panowie, pozwólcie, że szczerze was o coś zapytam. Czy naprawdę wierzycie, że w waszym wieku kobiety interesują się tylko mężczyznami z grubymi kieszeniami, lśniącymi samochodami i bujną, młodzieńczą czupryną? Jeśli tak myślicie, pozwólcie, że was powstrzymam. To mit. Mit, którym społeczeństwo karmi was od lat. Oto prawdziwa prawda. Istnieje coś o wiele bardziej wpływowego niż pieniądze czy wygląd fizyczny. Coś, co większość mężczyzn po sześćdziesiątce już posiada, ale rzadko wie, jak to wykorzystać. A kiedy to uruchomicie, kobiety, tak, nawet młodsze, będą do was przyciągane bez wysiłku, jak metal do magnesu. I nie, nie potrzeba do tego operacji, luksusowego samochodu sportowego ani magicznej pigułki. Wystarczy dwanaście minut dziennie. Zostańcie ze mną, bo zaraz zdradzę wam dokładną metodę, która sprawia, że kobiety pochylają się do przodu, zabiegają o was i walczą o waszą uwagę, podczas gdy inni mężczyźni w waszym wieku marnują czas na walkę, której nie mogą wygrać. Ale najpierw mała przysługa. Jeśli jesteś gotowy odbudować pewność siebie i przyciągać kobiety bez sztuczek i trików, kliknij „Lubię to”, zostaw komentarz, powiedz, skąd jesteś i koniecznie zasubskrybuj. Co tydzień dzielę się naukowo uzasadnionymi spostrzeżeniami, o których większość lekarzy nigdy nie mówi. Spostrzeżeniami na temat atrakcyjności, energii, witalności i utrzymania charyzmy długo po sześćdziesiątce roku życia. Teraz obalamy mit. Społeczeństwo twierdzi, że mężczyzna po sześćdziesiątym roku życia staje się niewidzialny dla kobiet, chyba że ma Ferrari, jacht lub był kiedyś hollywoodzkim idolem. Brzmi znajomo, prawda? Cóż, to nieprawda. Całkowicie nieprawda. Trenowałem mężczyzn po sześćdziesiątce, siedemdziesiątce, a nawet starszych, których kobiety młodsze o dwadzieścia lub trzydzieści lat aktywnie zabiegały o ich względy. I nie chodziło o stan konta czy zabiegi kosmetyczne. Chodziło o jedno – atrakcyjność psychologiczną. Widzicie, kobiety nie szukają desperacko kolejnych młodych, ładnych mężczyzn. Pragną dojrzałości. Mają dość mężczyzn w każdym wieku, którzy są niepewni siebie, nachalni lub ciągle próbują udowadniać swoją wartość. Prawda jest taka, że masz już naturalną przewagę. Po prostu nikt ci nie pokazał, jak ją wykorzystać. Dla tych, którzy mnie nie znają, jestem doktor Jocelyn Carter i od pięciu lat poświęcam swoją pracę zdrowiu i relacjom mężczyzn, pomagając im odzyskać witalność i pewność siebie we współczesnym świecie randek. I oto odważna prawda, której się trzymam. Mężczyźni po sześćdziesiątym roku życia tkwią w niewykorzystanym rezerwuarze siły przyciągania. Młodsi mężczyźni nie mogą z nim konkurować. Dosłownie. Dlaczego?
Ponieważ młodsi mężczyźni wciąż budują swoje życie, wciąż gonią za aprobatą, wciąż próbują się wykazać. A ty? Przeżyłeś wyzwania, zbudowałeś swoje życie, nauczyłeś się trudnych lekcji i wyszedłeś z tego silniejszy. To daje ci przewagę. Więc jaki jest prawdziwy sekret, który wywraca atrakcyjność do góry nogami? To coś, co nazywa się niezależnością od rezultatów. A kiedy już to opanujesz, kobiety nie będą w stanie ci się oprzeć. Przeprowadzę cię przez trzy największe błędy, które mężczyźni po sześćdziesiątym roku życia często popełniają i nawyki, którymi powinieneś je zastąpić. Błąd numer jeden. Gonienie zamiast przyciągania. Wielu mężczyzn w twoim wieku wciąż zachowuje się jak w liceum. Za bardzo starają się zaimponować kobietom, udowodnić, że wciąż są pożądani, albo co gorsza, popisywać się pieniędzmi jak przynętą. Ale biologicznie rzecz biorąc, to się kompletnie nie sprawdza. Kobiety wyczuwają desperację tak samo, jak rekiny wyczuwają krew w wodzie. Emocjonalnie to poczucie potrzeby i natychmiast zmienia układ sił na jej korzyść. W praktyce marnujesz energię, czas i pieniądze, próbując udowodnić coś, czego nie musisz. Rozwiązanie. Buduj niezależność od rezultatów. Zamiast gonić, wypracuj w sobie postawę emanującą wewnętrznym spokojem. Ta mentalna zmiana tworzy efekt przyciągania. Ona do ciebie podchodzi. Za chwilę wyjaśnię dokładnie dwunastominutową technikę codziennego działania, aby aktywować ten sposób myślenia. Błąd numer dwa. Opieranie poczucia własnej wartości na aprobacie kobiet. Większość mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że w chwili, gdy polegasz na kobiecie, która cię docenia, czy nadal jestem atrakcyjny, czy nadal to mam, natychmiast tracisz jej szacunek. Z biologicznego punktu widzenia hormony stresu gwałtownie rosną, gdy pragniesz aprobaty, przez co stajesz się spięty zamiast zrelaksowany. Emocjonalnie zabija to twoją charyzmę, ponieważ przestajesz być autentyczny. W praktyce zaczynasz chodzić przy niej na palcach, a ona to wyczuwa. Rozwiązanie. Oddziel swoją wartość od jakiejkolwiek reakcji kobiety. Doceniaj swoją mądrość, doświadczenie i niezależność. Kiedy emanujesz tą energią, kobiety wyczuwają mężczyznę, który je wybiera, a nie takiego, który ich potrzebuje. To jest nie do odparcia. Błąd numer trzy. Rywalizacja na arenach, na których nie można wygrać. Zbyt wielu mężczyzn po sześćdziesiątce próbuje konkurować z młodymi mężczyznami. Farbują włosy, kupują krzykliwe dodatki albo zmuszają się do ponownego wyglądania na trzydzieści pięć lat. Ale bądźmy szczerzy, nie masz trzydzieści pięć lat. I to jest w zasadzie zaleta. Kobiety biologicznie nie są zaprogramowane, by pragnąć młodo wyglądającego partnera na zawsze. Pragną kogoś, kto emanuje stabilnością, pewnością siebie i emocjonalnym ugruntowaniem.
Pragną komfortu bycia z mężczyzną, który naprawdę zna siebie. Rozwiązanie. Przestań starać się wyglądać młodziej. Zacznij pielęgnować cichą, ugruntowaną pewność siebie. To prawdziwa męska energia, która przyciąga kobiety. A teraz przejdźmy do praktyki. Jak właściwie wytrenować niezależność od rezultatów? Uczę moich klientów techniki zwanej protokołem aktywacji obojętności, prostej dwunastominutowej rutyny podzielonej na trzy części. Krok pierwszy. Trzy minuty próby satysfakcji. Usiądź w ciszy i wyobraź sobie swoje życie dokładnie takie, jakie jest. Bez kobiety, bez akceptacji, bez zewnętrznej aprobaty. Po prostu poczuj się spełniona. To przeprogramuje twój mózg, by przestał sygnalizować potrzebę. Krok drugi. Cztery minuty wizualizacji bez planu. Wyobraź sobie swobodną rozmowę z atrakcyjną kobietą. Bez prób uzyskania od niej czegokolwiek. Bez numeru telefonu, bez randki, bez rezultatu. Po prostu swobodna, bezpośrednia interakcja. To pomaga zachować równowagę zamiast kalkulować i działać. Krok trzeci. Pięć minut szczerej samooceny. Zastanów się nad swoimi dotychczasowymi osiągnięciami, wyzwaniami, którym stawiłeś czoła, siłą, którą zbudowałeś. Nie po to, by się chwalić, nie po to, by porównywać, po prostu by docenić swoją wewnętrzną wartość. To buduje niezachwiane poczucie własnej wartości. I oto paradoks. Im mniej zależy ci na imponowaniu kobietom, tym bardziej stajesz się atrakcyjny. Weźmy na przykład Franka, jednego z moich klientów z New Jersey. Ma sześćdziesiąt osiem lat. Zamiast próbować zdobyć kobietę, którą zauważył w lokalnej kawiarni, po prostu usiadł, zrelaksował się i pochłonął swoją książką. W ciągu kilku minut podeszła do niego pięćdziesięciodwuletnia kobieta i nawiązała rozmowę. Są razem od dwóch lat. Dlaczego? Bo jego energia mówiła: już jestem całością, nie potrzebuję cię, ale będę się tobą cieszył. To magnetyzm, którego większość mężczyzn nigdy nie odkrywa. Powiedzmy sobie jasno. Nie chodzi o to, żeby stać się zimnym, zdystansowanym czy grać w emocjonalne gierki. Wcale nie. Chodzi o to, żeby uwolnić się od desperacji. Kobiety wyczuwają desperację natychmiast, ale nieodparcie pociąga je mężczyzna, który emanuje spokojem i pewnością siebie. A oto najpiękniejsza część. Nie musisz niczego udawać. Masz już wszystko, czego potrzebujesz. Dekady lekcji, mądrości, triumfów, blizn i siły. To właśnie czyni cię urzekającym. Musisz tylko przestać chować to pod starymi nawykami i lękami. Więc panowie, Posłuchajcie tego jasno. Nie jesteście za starzy. Nie jesteście niewidzialni. Nie minął was najlepszy okres. Jesteście w idealnym momencie życia, by przyciągać kobiety w sposób, w jaki młodsi mężczyźni po prostu nie potrafią. Wystarczy zmiana nastawienia i dwanaście minut dziennie. Zacznij jutro. Ćwicz niezależność od rezultatów i obserwuj, jak kobiety zaczną na ciebie reagować. Bardziej zaintrygowane, bardziej figlarne, bardziej pociągające. I pamiętaj, nie musisz stawać się kimś nowym. Musisz po prostu odkryć mężczyznę, którym już jesteś. Jeśli ta wiadomość do ciebie trafiła, polub, zasubskrybuj i udostępnij ten film znajomemu lub bratu, który potrzebuje tego przypomnienia. A w komentarzach napiszcie, jakie jest największe wyzwanie, z jakim się mierzycie w randkowaniu po sześćdziesiątce. Czytam każdy. Panowie, w życiu nie chodzi o to, żeby po cichu zniknąć w tle. Chodzi o to, żeby wejść do pokoju ze spokojną, ugruntowaną pewnością siebie, wiedząc, że nie masz nic do udowodnienia, a wszystko, czym możesz się cieszyć. Bądźcie silni, bądźcie magnetyczni i do zobaczenia w kolejnym filmie o romansie umysłowym.